Bo u nas jest tak, że jeszcze naleciałeś po byłych, że tak powiem, rządach komunistycznych, że trzeba iść do pracy, pracować 8 godzin i nieważne, czy tą pracę się lubi, czy nie, trzeba tam iść i pracować. A dla ludzi to dziwi, że ktoś może wziąć, wyrwać się z tego schematu, czy jak ja byłem spawaczem, a potem iść i pracować w miedzi. No jak? No przecież nie ma stałego dochodu. No nie ma, ale jest pięknie. No to wszystko się zaczęło od chyba Indiana Jonesa. <laughs> To stwierdziłem, że to musi być całkiem fajny zawód, że człowiek jeździ po tych wszystkich państwach, wykopuje, znaczy wykopuje, on wtedy nie wykopywał, tylko chodził po świątyniach, nie? Że znajduje te wszystkie ciekawe przedmioty świątyni. No i to było tak, że mówię, kurde, to jest coś pięknego, że idziesz, wykopujesz i masz piękne znalezisko, nie? I to było dla mnie genialne. Szczególnie, że gościu, no, miał jeszcze bicz do tego, <laughs> nie? A ile można 9-letniemu dziecku, żeby zaimponować, zrobić, nie? No masz bicz, masz kapelusz i łazisz po świątyniach. <laughs> I jeszcze za to płacą. <laughs> Paręnaście lat temu zacząłem uczestniczyć w rekonstrukcji. Okazało się, że sprzęt jest bardzo drogi. Ja pochodzę z rodziny wielodzietnej, więc tych pieniędzy nigdy za wiele nie było, więc stwierdziłem, że warto zainwestować w umiejętności, które wytworzą mi ten sprzęt. Więc zaczęło się kowalstwo, potem właśnie z kowalstwa ewoluowało to w miedź, czyli tam repus, jakieś tam tworzenie rzeźb, płaskorzeźb. No i tak do dzisiaj ciągnę. <laughs> Ludzie myślą, że we wczesnym średniowieczu, czy tam w ogóle w antyku, no byli bardzo głupi ludzie, ale oni mieli tak rozwinięte umysły, mieli takie ciekawe pomysły na rozwiązanie właśnie zamknięcia jakiejś kłódeczki, nie kłódeczki. To jest nie do pojęcia, nie? Zresztą sam proces odlewania, dlaczego mają tak genialne odwzorowanie tych wszystkich rzeźb. No my dzisiaj, jak zabieramy się za odlewanie, czy z naszą wiedzą, no to potrzebujemy mieć drukarek 3D i tak dalej, i tak dalej, żeby to wszystko było ładnie sprecyzowane tak, jak chcemy. A oni prostymi narzędziami, w prostych formach wykonywali to, co potrzebują. No, cały proces jest bardzo czasochłonny, ale to jest najlepsze w tym rzemiośle. Tak to mniej więcej wygląda. Proces wykonania takiego kieliszka zajmuje około godziny. <laughs> Także jest w tym trochę zabawy.
Okej. Dla mnie kreacja jest podstawą życia. To jest coś pięknego, tam się można spełnić. Ja potrafię siedzieć i zapominać o całym świecie, byleby coś zrobić. Nie? A potem człowiek siedzi całą niedzielę czy w sobotę w domu, jak nic nie robi i już go nosi, już chodzi, już tam musi coś tam pogrzebać, porobić. Nie? To jest... Specjalizuję się w kowalstwie rekonstrukcyjnym, czyli wyposażam tych wszystkich wojów, rycerzy w to, co oni... W zasadzie nie robię zbroi, ale jakieś tam kuchnia obozowa, czyli te wszystkie grille, noże, jakieś tam podstawowe wyposażenie, umba, coś w tym stylu. Czyli taka stricte okołoobozowe wyposażenie. No a do tego zajmuję się właśnie miedzią i repusem, czyli repus to jest płaskorzeźba, sztuka tworzenia płaskorzeźb w blachach, nie tylko miedzianych, bo tam można blachy mosiężne, srebrne, złote, w stalowych blachach można repusować, zresztą też się ostatnio tym zająłem. Całkiem fajna rzecz, tylko troszkę cięższa. <laughs> Miedź jest sama w sobie bardzo ciekawym metalem. Ona zostawiona na dłużej, nawet wypolerowana, zaczyna przybierać swoje własne barwy. A jak odpowiednio zastosować ogień, to ona zaczyna żyć. To jest tak, jakby ta blacha miedziana potem nabierała samej w sobie takiej swoistości duszy.
A tu jest właśnie też taka ciekawostka, jak weszła pierwsza pandemia i wszedł nakaz używania masek, znaczy pierwsza pandemia, pierwszy nasz lockdown, no nie? No to stwierdziłem, że jeżeli jedziemy na targi z miedzianymi rzeczami, no to wypadałoby mieć jednak miedzianą maseczkę na twarzy, nie? No i wymyśliłem sobie coś takiego, połączenie upiora z opery razem ze steampunkiem, dlatego są tutaj te zębateczki. No i powiem Wam, że robi robotę. Ciekawie wyszło, ludziom się podoba. No po prostu zakładamy no, tak jak zwykłą maseczkę. O, i można spokojnie mówić. Gdzie ja mam obcinaczki? No, kotlarstwo to jest u nas taki temat tabu. Nie wiem, czy wiecie, najlepszymi kowalami to byli albo Żydzi, albo Romowie. Oni dopiero dlatego właśnie były kuźnice tworzone przez Żydów i tak dalej. Romowie byli tymi obwoźnymi kowalami, oni tworzyli patelnie, właśnie garnki i tak dalej. I to kotlarstwo takie tradycyjne kojarzy się tylko z nimi. A u nas jak jest, każdy wie. <laughs> Mamy taką, a nie inną miłość i do jednych, i do drugich, więc to jest taki temat bardziej tabu, taki zakazany. Nie każdy się tym chce zajmować, nie każdy to w ogóle pojmuje, że coś takiego można zrobić. Problem taki, że u nas już nie ma kotlarzy. Znaczy można sobie wpisać, tak jak mówiłem, kotlarstwo i wyszuka się 25 tysięcy firm, które zajmują się naprawą inkersów, ale takiego tradycyjnego kotlarstwa praktycznie się u nas nie spotyka. Miedź sama w sobie bardzo szybko jest używana w elektryce tylko dlatego, że bardzo szybko przewodzi. Także i prąd, i ciepło bardzo szybko zostaje rozprowadzone po naczyniu miedzianym. No i przede wszystkim nie ulega takim dewastacji jak na przykład naczynia teflonowe. Tam nie ma co się martwić, tam ta powłoka będzie praktycznie stała. No i to przez to, że właśnie bardzo szybko się rozprowadza ciepło, można bardzo dobrze kontrolować to, co się dzieje w garnku. No kiedy sobie wymyśliłem, że będzie fajnie robić takie steampunkowe projekty, no i to jakoś wyszło, no. Całkiem fajnie wyszło, no. Dużo części z zegarków idzie. Ludzie się potem martwią, że zegarki są psute, ale tak naprawdę, wiesz, wykorzystujemy złom zegarmistrzowski. No, często gęsto odwiedzam tutaj znajomego <laughs> zegarmistrza i mnie wyposaża. Zresztą można sobie zobaczyć, nie? <laughs> Trochę tego jeszcze mamy. Człowiek jest tym, czym jest, ale przez swoją pasję jeszcze przy okazji się udoskonala. Jest takim czynnikiem pomagającym.